W ciągu pierwszych kilkudziesięciu, powiedzmy trzech pierwszych lat życia mamy gwałtowny przyrost połączeń pomiędzy, pomiędzy neuronami. To jest naprawdę nieprawdopodobny.
Eksplozja. W niektórych publikacjach naukowych się używa nawet słowa eksplozja.
Tak, to jest dosłownie, to jest dosłownie, <clears throat> dosłownie eksplozja. Eksplozja do tego stopnia, że no, mamy tutaj w pewnym sensie proces niekontrolowany, wydawałoby się, dlatego że trzy-czterolatek, jeśli chodzi o liczbę połączeń w ośrodkowym układzie nerwowym, szczególnie właśnie w korze, ma tą gęstość dwukrotnie wyższą niż osoba dorosła.
Mhm.
Innymi słowy, mamy pewną nadprodukcję i stąd ta taka, wydawałoby się,
Po to, żeby potencjalnie móc to wykorzystać?
tak, to jest swego rodzaju potencjał. Znaczy, dziecko na tym etapie jest jednym wielkim potencjałem.
Mhm.
Czasem mówimy oczywiście o pewnym nadmiarze i to jest jasne. My byśmy nie byli w stanie energetycznie prawdopodobnie unieść w dorosłych ciałach tak bardzo złożone mózgi, tak bardzo wiele synaps. Ale tutaj chodzi raczej o optymalizowanie funkcjonowania. Innymi słowy, działa to później na zasadzie działaj, wiąż się, łącz się albo giń.
Mhm.
Innymi słowy, te szlaki, te neurony, a właściwie ich połączenia pomiędzy nimi, te obwody, które będą wykorzystywane, które do czegoś będą służyć, przetrwają. Te, które nie, ulegną, ulegną selekcji.